Jedyny wybór, jaki mamy, to czy my wrzucimy na luz i się nauczymy pokory zanim walnie nam kręgosłup, albo wątroba, albo nerki, albo płuca, albo bania, albo po.
Zazwyczaj jest po.
I to jest jedyny wybór, który mamy jako ludzie.
Tak, zazwyczaj jest po i myślisz sobie, dlaczego czekałam do końca, dlaczego nie zareagowałam, skoro wiedziałam i czułam.
No. No, ale w ogóle masa rzeczy, które nam się wcześniej wydawały najważniejsze na świecie, po fakcie mamy takie, czemu?
Bo nie, bo ale zobacz, ale no bo musisz wziąć odpowiedzialność. I tak robimy ze wszystkim.
<laughs> Tak.
Jak nas sponiewierają w pracy, jak nas ludzie po prostu już zmieszają z totalnym błotem, jak się rozchorujesz tak, że będziesz modlił się o to do Boga, w którego nie wierzysz, żeby przetrwać. Wtedy dopiero się budzimy.
No.
Damn.
No. Serio, to nie, nie, jakby co to nie moje. Usłyszałem to od, od znajomego psychologa. Jedyny wybór, przed jakim stoimy, to to, czy my się ogarniemy i spokorniejemy przed, czy po bardzo ciężkim wypadku zdrowia psychicznego lub fizycznego.
No.